Może najpierw mu trzeba dać opium, a potem, pokaza- a potem pokazać mu szatana, nie?
No czekaj, zobaczymy. Tak. <laughs> Żeby pokazać mu szatana.
Ja ci pokażę, kurwa, szatana te.
Siemanko, z tej strony Patałachy Pada.
Ja jestem Pat.
Ja jestem Łach.
Dzisiaj gramy w co?
W Pilgrims.
I o czym to jest?
Nie mam pojęcia.
O pielgrzymach. Z nazwy wynika.
A, tak, o pierwszych Amerykanach, którzy przegrały w karty z diabłem.
Tak, to są te ptaszki, co tam siedzą. Tak, była taka cutscenka, no nazwijmy to cutscenką, sobie burczeli, pili piwo, grali w karty, no i najwyraźniej jeden gościu przerżnął, no i szatan ma jego duszę teraz.
Którzy przegrali.
Prawie w Cupheadzie, historia stara jak świat.
Dobra. I są jakieś karty, które trzeba wkładać na planszę.
No i tutaj jest jakiś właśnie pan pielgrzym.
Są ptaszki. O, patrz!
Idzie do... O!
Ciekawe, czy odleciał do tego, że w nie kliknąłem, czy...
No byłby to ciekawy zbieg okoliczności, nie? Ale może tak być w sumie.
No.
No, a propos szatana, wiedziałeś, że Team Fortress dwa ma bardzo głęboki, pojebany lore?
Yy, nie.
E...
Zebrałem go.
No, po co?
Nie wiem.
Aha.
Bo mogę.
To jest twoje? Nie, tam... Aha, okej.
A, tutaj... O, chodzę.
No, tam coś jeszcze było u góry, tam taka się... O.
O, jest pani wiedźma.
Dobra, to wystaw go na molo.
Dzień dobry, pani wiedźmo.
I dzień dobry.
Czy może pani mnie przewieźć łódką?
Może...
Nie mogę.
Nie, bo mi ptaszki ćwierkają.
Nie mogę, bo mój szef ptak mi zabronił.
<laughs> No, jest bardzo dziwny, pojebany lore.
A.
Medyk w pewnym, w pewnym momencie sprzedał duszę szatanowi.
Mhm.
E, tam niektóre osoby żyły po sto pięćdziesiąt lat. Jest tajemniczy składnik nazywający się Australium, odnaleziony w Australii, który pozwolił Australijczykom przejąć właściwie kontrolę technologiczną i tak dalej, wyruszyć, wiesz, do przodu. To się wszystko dzieje w dziewiętnastym wieku, ale najważniejszym zastosowaniem Australium było to, że wszystkich zmieniał w takich super facetów i y, pomogło im to też y, ruszyć do przodu z nauką na temat wąsów i wszyscy mają potężne wąsy.
Wow.
Strasznie poryte, <laughs> naprawdę. Ostatnio znalazłem ten, y, od tego gościa, którego oglądałem, Skarion się nazywa, film Skarion.
Spróbuję nabrać tu wody.
Okej. I tam jeszcze do góry możesz iść za, za swój ten namiot.
Tak, zaraz tam pójdę, ale...
No i ogólnie ten lore jest świetny, nie? Komiksy są i tak dalej.
Dobra, nie chcę z nią gadać.
No. Aha, musisz ptaszkę dać.
Tak, ale nabiorę tu wody.
Okej. W usta.
Mhm. Nie, w garnek, który znalazł.
Mm. Aha, okej.
A, okej.
Już myślałem, że to kurwa wyrzuci.
Ja myślałem, żebym go wyjebał.
No. <laughs> O Boże.
Teraz zagotujemy wodę?
No.
Nie, chyba będziemy potrzebować czegoś jeszcze.
No, no to spróbuj, nie?
Ej, ale przyjemna muzyczka jest.
Bardzo dziwny koncept. No.
Tu, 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 tu.
O, cieplusio. I teraz mamy wieczny wrzątek. No dobra, niech się to gotuje, nie?
Niech się to gotuje, a my idziemy tu do jakiegoś typa. A tu jeszcze mogę iść.
Okej. No właśnie o tym cały czas mówię, kurwa, tylko mnie nie słuchasz.
No tak, znaczy nie, no wiem, że o tym mówiłeś.
No, no tak, no jasne. O, to pewnie będziesz mógł podlać. Wrzątkiem?
Mogę to wydobyć?
No, zobaczmy.
To jest trochę Minecraft.
No, bardzo, no. Nawet tak samo klockowaty jest. To są ziemnioki?
Ziemnioki!
Czy jakieś nasionka bardziej?
Dlaczego to wyjebał?
Nie wiem, może by mu już było niepotrzebne, nie?
Dodamy to do tego.
No.
Do naszej mikstury.
I zrobimy yy, wodzionkę.
Najlepszą zupę ze Śląska.
No, dobra, wrzucił to i proszę bardzo.
I mamy...
Potrawę.
jakąś.
No nie wiem, no jakąś tak.
Dobra, idziemy tutaj i co nam powie? Ej, jestem głodny, nie przepuszczę cię, dopóki mi nie dasz.
Mm. No, na pewno tak. No to patrz, ma nawet broń będzie napadał.
Hehehe.
O, widzisz, patrz.
Nie, ja chcę jeść.
I masz tu żołędzia. Proszę bardzo.
Proszę, proszę zjeść.
Myślałem, że to wdupi razem z tym garnkiem. <laughs> No.
Fajnie by było.
Jaki zadowolony.
Ha, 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 bez długów.
Proszę bardzo, achievement od razu. O, i oddał wiadro. Jak miło.
O, no to miły pan.
No.
A możesz mi dać broń teraz za to? Haha.
Bardzo zabawny jesteś, ale potrzebuję gorzołki. Rozumiesz?
Szto, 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 szto.
Gorzołki. Bo będzie szczał. Mm.
Wow, przeszliśmy tutorial.
Ale bardzo, bardzo ładne to jest.
<laughs> Nie no, grafi...
Po prostu ten, jakby ten, te detale i tak dalej, nie?
A grałeś w tą grę od właśnie twórców tej gry?
E, jak to się nazywało?
Tą taką bardziej znaną?
E, wiem, o co ci chodzi. Nie pamiętam teraz nazwy, ale tak, grałem. E, muszę sobie przypomnieć nazwę. <clears throat> Machinarium? Nie.
W jakim ona... No, chyba tak. W jakim ona była stylu w ogóle?
No, to był point and click.
Tam jej garnek?
Tylko taki bardziej klasyczny, nie? Nie, ona, ona nic od nas nie chce, okej.
Okej, nie chcę. Gardzi.
No to domek?
Tak. Myślałem, że nas nie przepuści.
Zobaczymy, co tam się dzieje. <laughs> Nie, no taka babcia, kurwa, jeden luj i pozamiatane, nie? O, te, tej, tej bym się bał akurat, nie?
Jak, jak każda babcia. Yy, dlaczego on chodzi po ludziach i chce od nich rzeczy jakieś?
No. On jest odwróconym akwizytorem.
Pani da mi miotłę. Co pani ma? Mam miotłę.
<laughs> No.
Pani mi da tą miotłę.
E, nie, ale mogę panu dać te kwiatki. Dobra.
Biorę.
Ile płacę? O. Co to jest, miecz na wędce?
Yy, jak sobie tą wędkę.
Ale smutny.
A, a jestem smutny.
Daj mu kwiatki, może mu to polepszy nastrój.
Ale jestem smutny. Pan nie dostaniesz tego miecza.
Rozumiesz pan?
Yy, masz pan kwiatki.
Proszę bardzo, patrz pan, jak fajnie, fajnie wąchają.
Pa, fajnie. Psiknij na niego, na pewno się ucieszy.
A nie, to jest kurwa, to jest mak, to jest opium. No to na bank będzie szczęśliwy, jak mu dasz opium.
Mm. No, musimy tylko to zrobić. Pewnie...
Jak się robi opium?
No, wysadza się mak, tak.
Gotuje się to?
No. Znaczy się nie wiem.
No.
Jestem smutny, nie chcę żołędzi.
Daj mi opium, daj mi narkotyki.
Idziemy zrobić opium.
No, ale ty najpierw wodę potrzebujesz, nie? Chyba.
Aha, no tak, czekaj. To idziemy do starszej pani.
No.
Dzień dobry. Yy...
Nie, nie chcę z tobą gadać. Tak, wiemy.
Czy to polega na tym, że właśnie musimy przepłynąć? Bo
No nie wiem. No, no jemu najwyraźniej zależy na tym, żeby przepłynąć, nie?
jakby o to chodzi? No tak, no bo tu chyba jest koniec jakby?
Nie.
Nie wiem. Dobra, idziemy zrobić <clears throat> idziemy zrobić opium.
Chuj wie.
Nie wiem, co to ma związek w ogóle z tą pierwszą cutscenką, szczerze mówiąc.
Pewnie się dowiemy. Pewnie to będzie głębszy lore.
Albo i nie. No. Na pewno. Czy będzie jakiś A R G, nie?
Ej, jak do pustego garnka wsadzę żołędzia, to dostanę popcorn?
<laughs> Żołędzia?
Tak. Mamy, mamy opium, ty.
No tak, no. No tak, no widzisz.
No, pielgrzymi mo-
Widzisz, jednak, jednak moja wiedza z gimnazjum się przydaje, nie? To były ciemne, to były ciemne lata mojego życia, ale tak naprawdę to nie.
Robiłeś opium?
Tak naprawdę to opium robi ktoś inny. Ja tylko <laughs> rozprowadzałem.
Dlaczego to...
No, jednak nie chcesz opium?
Nie, sam, sam się kur najebał.
Jesus, gościu! Dobra, to idź do innych lokacji i zobaczymy, co się tam e, podzieje, nie?
<laughs> Idziemy do innej lokacji.
Dobrze, że to można przyspieszyć w sumie.
No, już bałem się przez moment, że nie.
O, o, kościół. Oni będą chcieli opium. Opium dla mas.
Już nie. Yy, proszę opium.
Ty, miałem rację.
Ksiądz lubi, lubi zabalować.
Okej. No. No i wszystko. Poszło spać. A jednak nie. O! A co to tam za karta się pojawiła?
Ząg.
Mhm.
Aha, wypił mi opium i w sumie nic z tego nie mam.
I, i tyle w temacie.
A chcesz żołądź?
A żołędziem? Jebnie mu, patrz.
Wsadź sobie to w dupę, jesteś naćpany, na pewno się zgodzi.
<laughs> A co to jest za gwiazdka tam?
Co on dzisiaj z tym wsadzaniem rzeczy w dupę?
No nie wiem, jakby pewnie coś można... O, okej. Nawet nie pomyślałbym, że to jest po polsku.
A! A, patrz, ten gościu tu był, jak oni grali.
Aha, okej. No i tamten drugi też tam był.
Mhm.
Ten...
Dobra, nie, działa.
Jesteśmy w domu.
Dobra, nie, działa.
Jesteśmy w domu.
Dobra? Dobra, nie, działa.
Jesteśmy w domu.
Dobra?
E, okej.
O, robaczka możemy wziąć.
Na patyczkę już nie.
Musimy być silni.
Potrzebujemy... Teraz musimy iść na siłownię.
Ale mam robaka, serio.
Nice. Kto może chcieć robaka?
Yy, ptaszek.
Ksiądz robak.
Czekaj. No przecież to robię cały czas.
<laughs> Że dwa razy... Aha, co? Ci pokazywało, że możesz biec.
Tak, że mogę przyspieszyć to.
Hmm.
O, grzybki.
O, zajebiście.
O, Ilina.
Już kolejne narkotyki.
Myślisz, że robimy grzyby? Wywar z grzybów?
No niektórzy tak robią, no.
Ej, a gdzie był... A, a będę od tej babki mógł znowu ukraść ten mak?
Mm.
Tak, dobra.
Okej. A ul? Próbowałeś?
Tak, próbowałem, nic się nie dzieje.
Może im robaczkę daj. Nie wiem, co to da, ale... Nigdy nie wiesz, nie?
Też nie wiem. A, i damy robaka.
No i kurwa, patrz. Jak ja to rozkminiam.
Wiedźma.
No. Aha, czyli nie chcesz robaka.
A, a chcesz grzyba?
Taki grzyb? Proszę bardzo. O, i będziemy mogli ukraść miotłę.
Się ucieszyła.
No i fajnie. Tylko po cholerę ta miotła, nie?
Czas na obiad, okej.
No ja, no. I, aha, da nam to teraz? Nie, każe spierdalać.
A tu mamy kartę naćpanego księdza i miotłę.
I miotłę. No dobra, okej.
A to jest latająca miotła? Co ona, tylko, co ona taka zła?
Mm, nie wiem. No bo nie wiem, ukra...
Bo to był muchomor.
bo ukradłeś jej miotłę chyba.
No to kurwa muchomor, tego się nie je.
Eee, mhm. O!
Niedźwiedź!
Miś puchatek.
Czy mogę wejść do twojego domu?
I go zjadł. Koniec gry. No w sumie nie wiem.
Po, pojebało cię?
Wyjebane w to mam ogólnie.
Masz tu dżownicę.
Zadowolony. No i smacznego, proszę bardzo.
A, patrz. Ale my jesteśmy dobrzy w tą grę.
No.
Dostałeś pan glizdę, to...
A żołędzie pan chcesz?
Dostałeś, dostałeś pan glizdę, to...
A żołędzie pan chcesz?
Czy on będzie mi zjadał wszystko, co ja mu dam?
Chyba tak. A nie, proszę bardzo.
Nie.
Ale fajnie, nawet nie pogryziony.
A mogę panu pozamiatać?
<laughs> Wow.
Haha!
Ale on się z cyrku urwał.
Dlatego jest przyjazny.
No, to by wiele wyjaśniało akurat. Okej. Okay.
A powieść się może? <laughs>
<laughs> Właściwie miałem porzucić ten sam żart. Aha. Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Myślałem, że go jakoś uwięzimy czy coś.
Ja też nie.
O, trochę się wkurwił.
O, ten...
O!
<laughs> Zajebał nam.
<laughs> Okej.
Yy, dobra.
Gdzie jeszcze nie byłeś?
Tutaj. Przy tym jeziorku.
No to okej, to weź sobie wodę.
Rybki!
A, dobra, wędka, no to potem tu, nie?
No.
Szkoda, że nie może do wiatra złapać. Luj.
Okej, możemy jeszcze raz iść te opium zrobić.
Mhm.
Może miś będzie bardziej zadowolony z opium.
No, może miśkowi? No, nie wiem. Wydaje mi się, że no jakby pojedynczy item używasz raz, tak mi się wydaje na logikę, nie? Eee, uff.
Wylejmy tu wodę? Nie pij tej wody.
Ty luju.
Pozamiatamy pustynię.
Hmm, jak ten. Lepsze jest zamiatanie deszczu. I odkurzanie trawników.
Wrzucimy tam żołędzia.
Hmm. Hmm.
To!
Ha! Szatan! Ba, bu, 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 bu.
Czupakabra! Ale chciałbym linę.
<laughs> A może y, strasznie cienkiego i długiego węża?
<laughs> Akurat mam coś takiego przy sobie.
<laughs> Tak, to wąż.
I nas teraz zwiąże.
No, te, te, tego bym się spodziewał, no. Eee, hmm.
Możesz mnie zabrać do dziury ze sobą?
Ja!
Świetnie!
I tam będziesz miał kolegów.
Będziemy przyjaciółmi? To, to brzmi zacnie.
Ja. No. Aha! I teraz masz, możesz jego wystawiać też.
Czart moim przyjacielem.
To, wy, to wystaw tego szatana.
O. Tu?
No. I tego chopa? Aha, możesz mieć tylko jednego, dobra.
Nie. Dobra, ale za to możemy...
I idź do księdza.
Ty, to jest dobre.
No, wystraszymy go.
A się, a się wkurwi.
No. Bu, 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 bu.
Może najpierw mu trzeba dać opium, a potem, pokaza- po, potem pokazać mu szatana, nie?
No czekaj, zobaczymy. Tak. <laughs> Żeby pokazać mu szatana.
Ja ci pokażę, kurwa, szatana te.
Patrz to.
Patera.
A może szatan zrobi lepszy opium?
No to by się zgadzało, no.
On się musi na tym znać, nie?
No. Czy szatan robił to opium? To najczystsze opium, jakie widziałem.
To... Babciu! Te opium jest szatańskie.
<laughs> I ta babcia zaczyna mówić po łacinie do tyłu.
Siema. Masz opium.
Siema, Eniu. No i fajnie, fajnie. Dobra, no. I teraz co?
Zwiążemy go?
A chyba faktycznie chodziło o to, żeby księdza ukraść. <laughs>
Yeah! <laughs> Mamy szatana z księdzem.
Jakie kombo te.
I teraz musimy go wrzucić do dziury.
No.
<laughs> Jezu.
Jaki jest cel tej gry? Jakby o co tu chodzi?
I <laughs> Ptak z dia...
O!
Pakt z diabłem.
Fakt, ptak też, no.
Ptak z diabłem.
<laughs> Okej.
Robaczek.
No. Czy my go dalej mamy, robaczka? Nie, bo dałeś go temu yy, niedźwiedziowi.
Tak. Ale aha! Zbliżyłem się o jeden krok bardziej do zdobycia go. Tak to chyba wyglądało.
Mhm. A to nie chodziło o to, że jakby musisz dystans pokonać do niego? Fizycznie dystans, że jakby ten...
Nie, chyba nie. Ten jest dalej smutny.
No on jest dalej smutny. Idź po tego robaczka.
Ale nie daliśmy mu opium.
No bo nie chciał.
Gdzie to, gdzie był ten?
Tu.
O, tu.
Nie chciał ten opium.
Aha, no tak.
I spróbuj tam jeszcze raz do tej dziury iść.
Yy...
Zabili go! Gdzie lecisz, kurwa? <laughs> Co go wyśmiał?
Ha, ha, ha! Twoja dusza należy do mnie.
A, okej. Fajnie, fajnie.
Aha, dobra, już tu, tutaj już nic nie możemy zrobić.
No, spoko. No to jednak się myliłem, czyli ten ptaszek po prostu gdzieś poleciał dalej. No dobra, okej, czy mamy tu jeszcze jakieś lokacje, w których nie byliśmy? Tam jest jaskinia, tam jest ten niedźwiedź, tak?
Tak.
Okej.
Tu jest ten...
Może daj mu linę, niech się zabije.
No dawaliśmy mu już nie chciał.
A, fakt, no racja.
Jakby nie wie...
Nie, dawaliśmy mu linę? A nie dawaliśmy niedźwiedziowi tylko?
Tak. Nie, mu też chyba dawaliśmy. Ten gościu nie wie po prostu jak skończyć ze sobą.
Mm.
<laughs> Dobra, nie.
Okej.
Żarty samobójstwa nie są śmieszne.
Um, no. <laughs> Trochę przesadziliśmy, no ale no, tu, tu jest szatan, nie? Więc jakby to pewnie ten wpływ.
Spróbujemy uprażyć żołędzia? Nie.
No nie. Robaczka? Nie masz wody.
Nie ma wody. A, ale...
Nie ma wody na pustyni.
Bo trzeba zalać robala.
<laughs> I wszystko się zgadza, teraz to ja rozumiem.
Dobra, ja wiem, co ty chcesz.
No tak, my też tego chcemy, no.
Cicho.
A pamiętasz tą grę, jak to się kurwa nazywało?
No.
Ten taki jakby R P G w takiej jakby książce? Wiesz, o co chodzi?
R P G w książce?
Że jakby była tak...
Sorcery!
Tak, to było zajebiste. A to było w jakiejś early access, pewnie już teraz wyszła pełna, pełna wersja, nie?
Fajne, no. Mm, powinno być, no. To, to, to na rozdziały było w ogóle.
No, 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 to trzeba to zobaczyć. Tak, tak, tak. Jak myśmy w to grali, to były chyba dwa?
Ja myślę, że niedźwiedź będzie chciał to.
Myślę, że tak, no bo kto inny? No chyba, że ten gościu w depresji.
A to jest kolejny robaczek.
A, okej.
Czy mogę tam wejść? Nie.
O, a jak ci dam zupę z robaka?
To wtedy mnie zgwałcisz w swojej jaskini?
Eee, pomyślę. <laughs> Najpierw żarty z samobójstwa, teraz gwałtów, no jakby no bardzo family friendly content, nie?
Grafika tej gry po prostu pasuje do tego.
Tak, to jest ta grafika, która ci po prostu <laughs> sugeruje tego typu rzeczy. No dobra, zjadł i to tyle?
No co chwilę jest zadowolony, ale jakby nie chce nic zrobić.
Nawet mu pozamiatałeś dwa razy. Jezus Maria, co za...
Wiesz co, panie niedźwiedź, pan jesteś bezużyteczny.
Eee, okej, tam jest y, ognicho. Byliśmy tam? A, to samo, to jest muchomor.
Tak, to jest humor, ale może spróbujemy zrobić z niego...
No, zupę muchomorową i daj mu, nie? To może umrze.
O!
No. Jak wszyscy dobrze wiedzą, e, niedźwiedzie bardzo nie lubią zupy muchomorowej. Także jeżeli kiedyś będziecie w lesie, to pamiętajcie.
I zaatakuje was niedźwiedź.
No, w, w razie czego w sytuacjach krytycznych można takiego muchomora zjeść.
<laughs> Znajdźcie muchomory.
W żołądku jest ciepło. To się zagotuje i macie zupę wtedy muchomorową. I możecie wtedy... I te, wtedy jak ten niedźwiedź was zje, to też, to też zje zupę muchomorową, nie?
To wtedy jest kamikadze ruch. Ale przynajmniej nie zje już nikogo innego.
Tak, i weźmiecie go razem ze sobą do piekła po prostu. <laughs>
Poświęćcie się dla innych.
Tak, dokładnie. E, no. Ta, ta, taka jest moja dobra rada e, w dzisiejszym odcinku.
Zapomniałem. Wujek dobra rada radzi. Nie grzeb w cudzych
Śmiecie, jak to było?
yy, tych skrzynkach toaletowych. Może jesteście kretyńską postacią z kretyńskiej gry komputerowej. Ja jestem.
Ja jestem.
Różowa Pantera.
<laughs> No.
Klasyk.
No, ostatnio moja żona jak miała L cztery takie po, te, potężne, bo tam, no, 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 po, po, ten, poharatała ją.
Mhm.
To chyba przyszła wszystkie różowe pantery i Ace Ventura, coś mówiłem.
Hm.
No, tylko Ace Ventura się jakby graficznie spoko, humor spoko. No co za luj. O! A nie, dobra, to już było. Może trzeba mu kilka razy? Nie, no masz tylko jedno wiadro, więc nie zrobisz kilku zup jednocześnie. <laughs>
Ja, ja tu pozamiatam.
A, już zadowolony i fajnie.
Aha, <laughs> tak, miotła, super.
No, pamięć złotej rybki, naprawdę, nie?
<laughs> Mm, co to było?
Um, ta, ta.
Tu były zimniory.
No ale tu z tym już nic nie zrobisz. Albo jednak. Faktycznie przezabawne.
Yy, pozamiatać?
Mhm. Nie, dobra, zastanówmy się, co możemy zrobić.
Dobra, a co, co w kaplicy?
No nie da się tam wejść chyba, nie? A, jest nowy ksiądz!
Jest nowy ksiądz!
I nawet są te duchy święte, więc jest dobry ksiądz.
Ale fajnie sobie zrobił moonwalk.
Błogosławieństwo.
Aha, i to po prostu jakby wykonałeś tego questa tak jakby. Więc jakby no nic to nie dało za bardzo.
Ty, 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 ty. A może jest smutny, bo ma tu niepozamiatane.
No, myślę, że na pewno to będzie to. Dalej jest smutny.
Nie? Dalej jest.
Chyba że to próbowałeś robić, bo mogłeś przyspieszyć, więc...
Yy...
Da się wejść tam nad wodospad? A tu jest to, gdzie byłeś. W sensie zacząłeś. No, tu mu znowu wypadnie. Okej.
Wodospad.
No, tam jest wodospad.
Yy...
Aha, no.
Rzeczywiście jest wodospad. Ale tu już byliśmy.
O, nie, nie, to jest to. Okej. No to weź tą wodę przy okazji już, nie? Jak już tu jesteś.
No, jak już tu jesteśmy.
Może robaczka? Ryba się skusi?
Ktoś musi jeszcze...
A nie, robaczek jest na wędkę, no to to na bank. To trzeba mieć kurwa wędkę.
Coś jeszcze będzie z tym opium. A może temu gościowi, co miał pistolet, damy opium?
On chciał wody, nie?
No, ale to też jakby ma podobny efekt.
No, no.
Zgaduję.
<laughs> Koledzy mi mówili, jak jest po alkoholu. Dobra. No, no to, to jest jakiś pomysł, no.
Kto nie lubi dobrej zupki z maku?
Czy to jest dobry pomysł? Się okaże. Proszę. W dupie to. Mhm. No nie jest zbyt zadowolony tym obrotem spraw, wydaje mi się. Aha, dałeś mu... Aha, on teraz strzeli tym żołędziem? Zabrał ci tego żołędzia i tyle.
No, wsadził go do lufy.
No.
Robak?
Mhm.
Mm-hmm.
Okej. Okay. Pa, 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 pa.
Komu jeszcze nie dawaliśmy <laughs> opium? Ta gra się, ta gra polega tylko na...
<laughs> Na dawanie ludziom opium?
Tak.
Jej chyba dałeś już, nie?
Tak? Aha.
Nie, jej dałeś muchomora?
Yy, a czekaj, a... Ta babka co chciała?
Już nie pamiętam. Pieniążek.
Pieniądze? A może opium?
<laughs> Nie.
<laughs> Podoba mi się, że każdego da się tu naćpać.
Tak.
Tak po prostu stoisz w lesie, przychodzi do ciebie gościu z garnkiem, kurwa, opium.
Gościu tym... No, zaczyna ci zamiatać przed oczami. Nagle zamienia miejsce z szatanem.
<laughs> I ty mówisz, nie no, luz.
Nie, opłacało się, opłacało się wyruszać do Ameryki.
Napiję się tego. Ej, tu jeszcze nie byliśmy, tu jest pieniążek.
O!
Ma, masz gorzołkę?
Potrzebuję alkoholu. A nie, on chce rybę.
Chcę rybkę.
No i okej, no to mamy impas.
Ale za to mam pieniążek.
Ale dał pieniążek, okej, dobra. Jest progres.
On, czy pan ukradł mi pieniążek? I ty w tym momencie wypierdalasz.
Nie! <laughs> Nie dajesz mu zupę z opium.
<laughs> Cześć.
Proszę bardzo.
Jesteś biedna, masz pieniążek.
Tylko nie wydaj wszystkiego naraz. Kup sobie coś ładnego.
<laughs> I
<laughs> I by wpadło do tej wody.
bo wpadłby jej do buzi i by się udławiła nim.
No.
Jesteśmy przyjaciółmi, on teraz będzie ze mną chodzić.
Fajnie. Super. Aha, dobra, to teraz...
Mamy starą babę, która lubi zamiatać.
To idź do starego chopa.
Ej, patrz, ona ma opium i miotłę.
No.
Do starego chłopa?
No, bo jest smutny, nie? Do murucha nie załatwisz.
A! Mhm. I będziesz szczęśliwy, wszystko jasne.
No.
Cześć.
No.
Daj wędkę, panie.
No i tak jest źle.
Ale ja jestem, ja jestem smutny. To może...
<laughs>
To może być tutaj co?
Pozamiatać. Myślałem, że mu jebnie w twarz tą miotłą i yy, by go pozamiatała, wiesz, rozumiesz, o co chodzi, nie?
<laughs> A może pieniążek go uszczęśliwi?
Nie no, wątpię.
Tak. Patrz, jaki szczęśliwy.
Ale tylko przez chwilę będzie szczęśliwy.
Bo ona żongluje.
Bo pieniądze szczęścia nie dają, rozumiesz?
No nie wiem, mu dały.
Kurwa mać, myliłem się. Okej. To jeszcze opium?
<laughs> On sama...
<laughs> O Jezus, to trzeba...
O kurwa. Aha, trzeba po kolei zrobić.
Mhm. Tylko co on może później chcieć za to?
Dobra, y... Mm, pozamiatać?
Mm. Dobra, spróbuj pieniążek. Opium nie chce, robaka też raczej nie będzie chcieć.
A może damy mu te opium?
No właśnie.
Tym gościem.
No kurwa, on też?
<laughs> Też się naciął po prostu.
Ja pierdolę. Aha, on tego nawet nie potrafi ogarnąć.
Y, ona co tu ma jeszcze? Aha. Mm.
No, wydaje mi się, że coś jeszcze trzeba w takim razie. Może ona musi porozmawiać z niedźwiedziem?
No, może to nie ją zeżre.
Może, no. No, co tam? O, pani nie znam. Jaka przerażona.
A może pozamiatamy? Tu mu! <laughs> Tyle by było z przerażenia.
No. Okej. No widzisz?
Też bym się przeraził starej baby z miotłą.
No, no, no.
Pozamiatane.
No. On o diamentach siedział.
Diament. I ona jako biedna baba, która chciała pieniążek, nie chce tego diamentu, po prostu odda go.
Teraz, no. No bo, no bo co ona ma z nim zrobić? Gdzie ona to komu sprzeda? Ma jakąś dokumentację na niego? Nic, no to nic z tym nie zrobi, nie?
A on znowu jest smutny, bo już dawno nie widział, jak ktoś żongluje pieniążkiem.
No.
Proszę.
Diamont? Nie.
Co to za świat, gdzie diamenty nie kupują wędki?
Kurwa mać. Dobra, czekaj, kto może chcieć diament?
Yy, na pewno nie nowy ksiądz. Może ten gościu?
Chociaż? No nie no, on chciał...
A ten gościu co chciał? Wody dajcie!
On chciał rybę. To trzeba mu złowić rybę, nie?
A, on rybę chciał, no tak.
Więc kapa.
Wody dajcie, panie.
Eee...
A może piwko chociaż?
Browar. <laughs> O!
Gościu się pije browara, zobaczy, jak żonglujesz pieniążkiem.
No.
A nie, ona wypiła go.
Okej. <laughs> Może jemu daj pieniążek? A nie, jemu go ukradliśmy, ale w sumie chuj, może. To chyba moje, nie? Dobra, upijmy ją i zobaczmy, co się stanie, nie? Diament? Nie no, nie, nie, w kółko to samo raczej wątpię, ale... Ale diament może... O, a jednak. Dobra, ja już kurwa nie mam pytań, nie?
Aha, dobra. To i, o, no.
<laughs> Wzięliśmy ją pod pachę.
<laughs> I tym akcentem myślę, że myślę, że zakończymy ten odcinek.
Tak, ten odcinek myślę, że trzeba zakończyć tutaj.
No. I co myślisz ogólnie?
Ja myślę, nie, fajne to jest.
No, ma to, ma to taki swój dziwny, śmieszny urok, nie?
Inne. Zupełnie inne to jest.
No. Ale kompletnie nie wiem, o chuj chodzi.
No ja myślę, że ta gra właśnie tak do końca będzie wyglądała.
No w sumie tamta gra z tym małym robocikiem też tak wyglądała. To w sensie tam było dużo takich dziwnych tematów.
No dobra, no to myślę, na ten moment zakończmy, bo całkiem przyjemnie.
No. Tak, też tak uważam. No.
Daj suba, napisz komentarz, podziel się swoją opinią, co sądzisz na temat Pilgrims.
No i jakbyście mieli też jakieś pomysły, w co możemy zagrać, to zostawcie w komentarzach. Bardzo chętnie zobaczymy, co tam się pojawi. No i pozdrów mamę, nie?
No dokładnie, strzała!
Siemanko.